Leci cudomłodzian na wspaniałym rumaku. Leci przez przestworza i patrzy, a na dole jakaś dziwna kraina. Wysokie tam drzewa, które sięgają aż chmur. Pyta więc rumaka, co to za kraina jest. Jo! To kraina, gdzie sekutnica żyje. Potwór wielki, ogromny. Przyjdzie ci z nim walczyć, więc łuk i strzały już szykuj. Kiedy cudomłodzian łuk zdejmuje, strzały wyciąga. Już ziemia drży. Drzewo jedno przewala się, drugie się przewala na ziemię. I idzie potwór ogromny, sekutnica straszliwa, na której widok wszyscy ludzie zawsze uciekali. Ale nie cudomłodzian. Bierze łuk, strzałę wyciąga i strzałę posyła prosto w nogę potwora. Noga odpada, sekutnica płacze. Och, oddaj mi nogę, proszę cię, jeżeli mi ją zwrócisz, obiecuję, że nie zrobię ci krzywdy. Oddał sekutnicy cudomłodzian nogę. Noga przyrosła jej do ciała z powrotem. A sekutnica słowa dotrzymała. Do domu ich zaprasza, jedzeniem częstuje. Trzy córki swoje sprasza, mówi do cudomłodziana, żeby wybrał sobie którąś za żonę. Ale nie po to, nie po to cudomłodzian daleko wędruje. Do krainy wiecznej młodości i życia na wieki przecież leci. Sekutnica więc mówi: o, daleka droga przed tobą, ruszaj więc. I wzbija się na skrzydlatym koniu cudomłodzian, leci jeszcze dalej, do kolejnej krainy, gdzie wszystko jest wypalone na popiół, gdzie smoła, gdzie lawa się toczą przez tę krainę. A koń mówi: ja! To kraina piekielnicy, straszliwszego potwora jeszcze! I nie wybrzmiały te słowa, gdy ziemia zatrzęsła się i potwór jeszcze większy o trzech głowach się pojawił. Jednej głowie, z której ogień buchał, drugiej głowie, z której lawa się toczyła, trzeciej, z której wypływała gorąca smoła, co wszystko zlepiała po drodze. Ale cudomłodzian nie wystraszył się. Łuk wyciąga, strzałę szykuje i wystrzelił strzałę w jedną z głów, a ta natychmiast odpadła. Piekielnica krzyczy: oddaj mi moją głowę, obiecuję, że ci nic nie zrobię. Cudomłodzian chwyta głowę, oddaje piekielnicy. Głowa natychmiast przyrasta, piekielnica słowa dotrzymuje. Do domu ich zaprasza, jedzeniem częstuje. Bajka nie mówi, co jedli, ale na pewno jakieś gorące było to jedzenie. Piekielnica też trzy piękne swoje córki zaprasza. Za żonę jedną z nich cudomłodzianowi chce oddać, ale on nie po żonę tu leciał. Do krainy wiecznej młodości i życia na wieki przecież zdążał.
Kiedy piekielnica to usłyszała, mówi: leć więc leć, daleka droga przed tobą. I wzbija się na skrzydlatym koniu cudomłodzian i leci jeszcze dalej. Ale koń rży. Ijo! Teraz najstraszliwsza kraina przed nami. Tam w białym pałacu trzy boginki mieszkają. Tam szczęście cię czeka wielkie, ale straszliwe bestie tu żyją. Dobrze, że w szczęśliwej godzinie tu zmierzamy, bo boginki karmią teraz wszystkie potwory i one zajęte będą jedzeniem, nie będą patrzeć na nas. I lecą tak, lecą ponad drzewami. Cudomłodzian już w oddali widzi wspaniały, biały, błyszczący pałac. Ale jego koń zmęczony był już tak daleką drogą i zahaczył nogą o jeden z wierzchołków drzew. I wtedy to bestie usłyszały hałas. Te, co miały skrzydła, wzbiły się w powietrze. Te, co miały nogi, zaczęły ścigać ich i biec w ich stronę. Ale koń na szczęście doleciał do pałacu. Boginki zaś zatrzymały wszystkie potwory i zbliżać się im nie pozwalały. Cudomłodzian zapytał je, czy tu odnajdę wieczną młodość i życie na wieki? A one uśmiechnęły się do niego i powiedziały tak, witaj u nas, bądź naszym gościem, piękny cudomłodzianie. I cudomłodzian został w ich pałacu, one jedzenie mu szykowały i rozmawiały z nim i śpiewały mu, a ich głosy to była najpiękniejsza muzyka, jaką ten cudomłodzian w życiu słyszał. I został u nich dzień, następny i następny. Nie wiedział już sam, ile dni tam w gościnie siedział. Było mu tak dobrze. Żadnych trosk, żadnych zmartwień tam nie miał. Cały czas wesoły był i radosny. Boginki wszędzie mu pozwalały chodzić. Poza Doliną Płaczu. Mówią, tam cień panuje, smutek, nie idź tam. Wszędzie ci wolno chodzić, w radości tu mieszkaj z nami. Cudomłodzianowi dobrze tam było. Ale pewnego dnia udał się na polowanie. Zobaczył zająca, a zając kicał i kicał i kicał i kicał. Więc cudomłodzian chwyta za łuk, za strzałę łapie, wypuszcza tę strzałę, ale zając ucieka. Strzała chybia. Więc goni tego zająca cudomłodzian, szybko biegać potrafi. A zając kica i kica i kica. Cudomłodzian za łuk, za strzałę łapie, w inną stronę wypuszcza strzałę. Ale chybia znowu. Zając kica i kica i kica. Cudomłodzian nie patrzy już gdzie. Biegnie dalej. Łuk szykuje, strzałę nakłada, wypuszcza ją. Trafia w zająca. Ale kiedy podnosi zająca, patrzy. Jakiś cień go spowija. Ciemność nastała straszliwa, w dolinie się znalazł, w dolinie smutku i płaczu. I poczuł w sercu nie radość, ale tęsknotę za rodzicami. Myśli sobie, dawno ich nie widziałem. Czas ich odwiedzić w pałacu.
I wraca do pałacu boginek, tego białego, co lśnił na słońcu, ale już nie wesoły idzie, nie radosny. Boginki to widzą i zrozumiały, gdzie trafił. Pytają go, czego potrzebujesz, żebyś znowu się uśmiechał. A on mówi, rodziców muszę odwiedzić. Muszę polecieć do domu, żeby ich chociaż na chwilę zobaczyć, inaczej moje serce smutne pozostanie. Mówią mu boginki, nie leć tam. Tu inaczej czas płynie niż na ziemi. Tu jeden dzień jak wiele, wiele lat na ziemi mija. Nie leć tam, bo już nigdy nie wrócisz. Skrzydlaty koń powiedział, że jeśli uda im się szybko polecieć i wrócić, to jeszcze jest szansa, ale nie wolno zostać cudomłodzianowi ani chwili w domu. Cudomłodzian ucieszył się. Wsiada na skrzydlatego konia. Żegna się z boginkami pięknymi, tak dobrymi dla niego. Żegna się z nimi i obiecuje tu powrócić. Wzbija się w powietrze, leci na skrzydlatym koniu dalej i dalej, mknie. Nad krainą piekielnicy leci, ale patrzy, że ziemia tam już nie wypalona jest, ale zarośnięta trawą, krzewami, kwiatami pięknymi. Ludzi mnóstwo tutaj żyje. Zlatuje więc do nich i pyta, nie boicie się piekielnicy? Oni mówią, co? Kogo? Nasi dziadkowie takie bajki opowiadali. Nie ma czegoś takiego jak piekielnica. Co ty w bajki wierzysz? I wtedy cudomłodzian poczuł, że garbić się zaczyna, że jakoś ciężko mu się zrobiło. Ale nie zostaje tam dłużej. Wzlatuje na swoim skrzydlatym rumaku, jeszcze wyżej leci. Dalej. Tam, gdzie ogromne drzewa przecież były, teraz tych drzew nie ma, tylko niskie drzewa się znajdują. Ludzie tam mieszkają. Pyta ich, czy nie boicie się sekutnicy, która tu mieszkała, potwora olbrzymiego, co drzewa zwala, co swoim głosem może was powalić wszystkich, bez życia tu zostawić? Oni mówią, co? Sekutnica? Nasi pra, pra dziadkowie o tym opowiadali. Ty w bajki wierzysz? Chyba szalony jesteś! Nie zostaje tu cudomłodzian. Leci dalej. Zaczyna się martwić, co zastanie w domu. Czuje, że zmarszczki pojawiły się na jego twarzy, a w rękach nie ma już takiej siły, jaka była kiedyś. Ale leci na skrzydlatym koniu. Kiedy dolatuje do wielkiego miasta, wcale go nie poznaje, bo miasto jest jeszcze większe. Jakieś inne są te budynki, a z pałacu zostały ruiny. Kiedy tam wylądował, nie może nikogo znaleźć w tym pałacu. Woła i krzyczy za cesarzem, za cesarzową, mamę, tatę woła. Ale ich nie ma. Pusto jest. Wszystko jakieś zapuszczone i ciemne. Biegnie do komnaty, gdzie jego ojciec mieszkał. Skrzydlaty koń krzyczy, uciekajmy stąd, nie możesz tu tak długo zostawać. Ale cudomłodzian chce zostać. Musi się dowiedzieć, co się stało. Wtedy skrzydlaty koń żegna się z nim i odlatuje sam. Cudomłodzian idzie do komnaty ojca. Tam trzy wielkie kufry stały i stoją nadal. Podnosi pierwszy z nich.
Ale kufer jest pusty. Drugie wieko otwiera i tam pusto. I w trzeciej skrzyni też pusto jest. Czuje, że ma coraz mniej sił. Cudomłodzian gładzi swoją długą, siwą brodę. Przygarbiony jest bardzo, zmęczony. Aż tu nagle przed nim postać się pojawia, wielka postać, która mówi: Dobrze, że się pojawiłeś, bo i we mnie ludzie przestaliby wierzyć. A tak stanie się to, co się stać miało. I postać ta wymierzyła mu policzek. To śmierć była. I kiedy go dotknęła swoją ręką, cudomłodzian w proch się rozprysł. Rozsypał się dookoła i tylko tyle z niego zostało. I taka była jego historia i tak się ona kończy. Wiele lat upłynęło, odkąd wyruszył z domu. I tak jest też z opowieściami. Jeżeli o nich pamiętamy i je opowiadamy, to one żyją, wędrują, są cały czas żywe. A kiedy o nich zapominamy, w proch się rozpadają i zostają zapomniane. Dlatego opowiadajcie bajki, opowiadajcie różne historie i niech będą żywe, pełne światła, pełne blasku.